Proszę Państwa, miałem nie nagrywać. Mi się wydawało, że już wszystko Wam powiedziałem, ale nie powiedziałem wszystkiego. Dzisiaj, proszę Państwa, bardzo ważny komunikat, który nie wiem, czy nie przebije kowida. Mianowicie e, chciałem powiedzieć parę słów o bardzo, ale to bardzo niebezpiecznym wirusie pod nazwą Kretynismus Kleptocratius Politicus. Kleptocratius to jest rządy złodziei, ale to tylko jest taka zbieżność nazw łacińska, proszę Państwa. I w skrócie on nie nazywa się K P P. Kretynizmów, Kretynismus Kleptocratius Politicus. Jest to, proszę Państwa, wirus bardzo ciężki, który znany jest od około pięciu tysięcy lat, od te, od, odkąd tylko ludzie zaczęli przekazywać sobie jakieśkolwiek wiadomości. Jest bardzo groźny. Nie jest, proszę Państwa, śmiertelny dla nosicieli. To pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Nie jest śmiertelny dla nosicieli, lecz o, o, dla osób będących w kontakcie z zarażonym. To sobie zapiszcie Państwo. W tej chwili zainfekowanych jest około jedna szósta mieszkańców globu. To jest bardzo dużo. W chwili obecnej, proszę Państwa, na tego wirusa nie ma leku. Przez, przez, przed kilkuset laty były podejmowane próby wprowadzenia jakiegoś leku na tego wirusa i jednym z, jednym z nich był Pałow Przypierdolowicz Mocny. To był taki rosyjski uczony, który próbował w specyficzny sposób wyleczyć tego wirusa i poległ na polu chwały, ponieważ miał bezpośredni kontakt z zakażonymi. Co powoduje? Jakie są objawy? Totalna degrendolada płata tylnego kory mózgowej, proszę Państwa, co prowadzi do zmian percepcji otaczającego świata. I to jest podstawowa rzecz, która, proszę Państwa, jest która jest diagnozowana u, za, u zakażonych. Prowadzi do, do ciężkich powikłań psychicznych porównywalnych z, psych, z, z schizofrenią paranoidalną. Do tego, proszę Państwa, dochodzi zanik mechanizmów zdroworozsądkowych i percepcji ciągu zdarzeń. Po prostu ludzie za, zakażeni nie zdają sobie sprawy ze, swoich, ze swojego postępowania. Były przypadki, że człowiek zakażony miast wytrzeć sobie asimus, asinus, wytarł sobie usta. Po prostu tak prowadzi ta choroba. A były jeszcze gorsze przypadki. Pierwsze sobie wytarł asinus, a potem sobie wytarł usta. I zaczął, proszę Państwa, artykułować swoje poglądy wówczas. To jest problem. I teraz następne przyczyny. Z tych, które są w chwili obecnej, proszę Państwa, rozpoznane, jest to rodzaj papieru i tuszu, na którym drukowane są nominacje na przykład na ministra, na przykład na wojewodę, na starostę, na sekretarza stanu, no wszystkich, wszystkich tych nominacji politycznych i proszę Państwa, także i prezydent niekiedy. Także tutaj bardzo, bardzo ciężka przypadłość. To jest pierwsza przypadłość. Atrament i papier lub tusz z drukarki i, i papier. Coś w sobie ma toksycznego, że po prostu z chwilą przyjęcia tego, dotknięcia tego papieru następuje zakażenie K K P. Następne jest to prawdopodobne, to nie jest główny powód, ale pochodny, krawat. Widzicie Państwo? Ja nie mam krawata. Ze względu na środki bezpieczeństwa. Mało tego, proszę zwrócić uwagę, jak ja wyglądam. To nie jest, proszę Państwa, niechcieństwo się ogolić. To jest, proszę Państwa, maskowanie twarzy przed rozpoznaniem. Tak to działa, ponieważ mówię bardzo ciężkie sprawy dzisiaj. Przyczyny, przykłady, proszę Państwa, przyczynyśmy sobie już powiedzieli, przykłady. Pierwszym i najcięższym przypadkiem, który w tej chwili jest rozpatrywany, jest Władimir Władimirowicz Putin. Jak Państwo widzieliście, widzieliście, że on jest ciężko chory. On, jego y, ciężka choroba zaczęła się już dawno. W tej, w tej chwili już zaczyna, y, zaczyna, proszę Państwa, przechodzić to w stan jeszcze cięższej choroby, już somatycznej, prawdopodobnie albo nowotwór, albo Alzheimer, Alzheimer, Boże.
Widzicie Państwo, może i ja już mam. To jest Władimir Władimirowicz Putin. Przez jego chorobę K K P, proszę Państwa, giną ludzie. To nie jest śmieszne. Drugim, który w nasz, teraz się w, w okolicach Eu-, środkowej Europy się zaczyna, rozpędł się strasznie. Drugim przypadkiem, proszę Państwa, znanym, intelektualiści niemieccy napisali list do, do, do kanclerza Niemiec o to, żeby nie dostarczać broni na Ukrainę i żeby Ukraina się poddała, to nie będzie rozlewu krwi. Proszę Państwa, ludzie są bardzo ciężko chorzy i oni o tym nie wiedzą i tu już nie pomoże lekarz zwykły, tylko tu już jest kliniczne leczenie i to bardzo dobra klinika. Trzecim znanym mi, znanym mi przypadkiem, który, który dał w tej chwili znać o sobie, jest, proszę Państwa, przypadek niektórych naszych rządzących, którzy ludziom zdrowym na siłę chcą aplikować szczepionkę, bo leży ponad dwa miliony szczepionki w magazynach, przeterminowuje się i nikt nie chce jej zużyć. I proszę Państwa, a drugie tyle czeka do odebrania. Dlatego, proszę Państwa, ten, e, dlatego ten, proszę Państwa, te, ten, e, ta choroba jest taka ciężka. Ta choroba dlatego jest taka, proszę Państwa, ciężka. I teraz tak, formy zabezpieczeń. Formy zabezpieczeń, proszę Państwa, są, e, są nie, nie ma, nie ma form zabezpieczeń. Jest to przypadłość, która nie ma możliwości zabezpieczyć. Próbowano, próbowano, proszę Państwa, próbowano e, kartę wyborczą, że karta wyborcza ma pomóc. Nie działa, proszę Państwa. Nie działa. Przegraliśmy na całej linii. Przykre. Przykre, ale prawdziwe. Z tym smutnym zdaniem, z tą smutną refleksją zostawiam Państwa do poniedziałku, do spotkania live. Pozdrawiam Państwa ja i pozdrawia Państwa krasula moja, która łazi mi po stole. Do widzenia.